Natalia Janoszek pokazała nam, że można <laughs> zbudować sobie, bo bardzo dużo mamy też ludzi, za którymi stoją agencje, bo wiesz o tym, że wszystko można kupić.
Ale to też, że można, no i jakby... Mhm. No ja wiem.
Najpopularniejsze podcasty, nie wiem, talk show.
Wiem. Wiem, ponieważ sama byłam też zapraszana przez różne inicjatywy na różnych grupach facebookowych. Są tak zwane fake podcasty, czyli że się zaprasza osobę i masz te swoje 3 razy 5 minut na przykład nagrywki jakieś, nie? W studiu i to jeszcze z jakimś znanym dziennikarzem czasami. Więc są takie ustawki, jest dużo takich rzeczy i sobie o tym pewnie tu nie porozmawiałyśmy, ale ja myślę, że może się spotkamy na drugą część tego.
Pewnie, z ogromną przyjemnością opowiem, jak można wyimaginować w ludziach poczucie, że oglądają kogoś sławnego, a robi się to po prostu takim narzędziem, jakim są pieniądze i pociąga się za odpowiednie sznurki, czyli załatwiasz śniadaniówki, załatwiasz kilka znanych podcastów, artykułów, w którym tak, i to po prostu, i to można.
Mhm. Certyfikaty różne.
Można stworzyć w dniu dzisiejszym, w czasach AI, możemy stworzyć osobę od zera.
No to już w ogóle.
Powiedział mi kiedyś producent, zresztą znany, ale nie chcę wymieniać nazwiska, bo nie mam mandatu tutaj, powiedział tak, że wszystkie Polska musiała sobie kupić licencję na wszystkich, na Supernianię, panią domu.
Mhm. Panią domu, tak. Mhm.
A powiedział po raz pierwszy, może ktoś będzie kupował panią od jakości.